Cześć, mam na imię Paweł, jestem jezuitą, przewodnikiem grupy pielgrzymkowej Czarna, która w tym roku na Jasną Górę idzie z Warszawy. I chcę Ciebie zaprosić na przygodę, chcę Ciebie zaprosić na pielgrzymkę. Bo to jest tak, nasza grupa jest jak taka dobra czarna kawa. To znaczy zbiera ludzi, że są ludzie w stanie rozmawiać o tych rzeczach naprawdę istotnych, a po drugie duchowo stawia na nogi, jak takie dobre, mocne espresso. Bo nasza grupa to są dwie rzeczy. Medytacja ignacjańska plus spotkania w grupach dzielenia. I teraz tak, pierwsza opcja, żeby do nas dołączyć, to jest pielgrzymka duchowa. Jak się zapiszesz na pielgrzymkę duchową, to będziesz na maila codziennie dostawać propozycje do medytacji, tę samą, którą my medytujemy w trasie. Dostaniesz też zaproszenie do takiej małej grupy na WhatsAppie, żeby na bieżąco być z tym, co się w grupie u nas dzieje. Będziesz dostawać filmy, ale też będziemy Ciebie prosić o modlitwę, jeżeli będą się dziać na trasie jakieś trudne rzeczy. Ale modlitwa nie idzie tylko w jedną stronę, bo będziesz mieć też taki formularz, żeby też wpisywać swoje intencje, które my potem na trasie będziemy wspominać na różańcu. Jak się zapisać? Ogarnij formularz. Po drugie, a może jest tak, że po prostu chcesz iść do Częstochowy? No to chodź z nami. Tak jak mówiłem, nasza grupa to jest medytacja i grupę dzielenia, więc codziennie 45 minut spotkania ze Słowem Bożym i potem jakieś pół godziny milczenia, a potem godzinę podczas obiadu, żeby w 5-7 osób pogadać o tym, co tego dnia się u Ciebie dzieje. Bardzo stawiamy na integrację, więc oprócz tych grup dzielenia rano i wieczorem mamy wspólne posiłki. Więc jest zawsze jakaś ekipa kanapkowa, która przygotowuje kanapki dla całej pielgrzymki, dla całej naszej grupy. Oczywiście jest jeszcze herbata, no i oczywiście kawa. Śpimy w namiotach, więc warto sobie ogarnąć odpowiedni sprzęt. I powiem szczerze, nie ma nic lepszego, jak po takim gorącym, upalnym dniu, kiedy człowiek jest niesamowicie przepocony, umyć się w takiej zimnej, romantycznej wodzie ze studni. Startujemy 5 sierpnia, na Jasną Górę wchodzimy 14. Jeżeli potrzebujesz noclegu dzień wcześniej, bo startujemy z samego rana, to daj nam znać. Mamy taką możliwość, żeby ogarnąć jakiś kawałek podłogi na Rakowieckiej u jezuitów. Natomiast jeżeli chcesz na 15 sierpnia zostać w Częstochowie na święta, to też daj nam znać, bo jest możliwość noclegu u jezuitów w Częstochowie. Ja wiem, że dla niektórych to może być troszeczkę trudne myśleć o tym, że tam będzie podczas pielgrzymki jakieś milczenie, ale spokojnie, będzie też czas na uwielbienie, nawet będzie okazja na modlitwę wstawienniczą. Co więc zrobić? Nie wiem, tutaj u góry albo gdzieś tam na dole jest link do formularza, żeby się zapisać. Obojętnie, czy pójść fizycznie, czy pójść duchowo. Bądź z nami, bądź w tym czasie pielgrzymem, bo Chrystus zaprasza Ciebie do drogi. A jeżeli masz taką ciekawość, jak to jest wchodzić do Częstochowy razem z nami, to mam dla Ciebie specjalne nagranie.
Kiedy to nagrywam, to jest rok 2021, ale pomyśl sobie, że w najbliższym sierpniu i Ty możesz kroczyć, tak jak my teraz kroczymy, alejami Najświętszej Maryi Panny w Częstochowie i wchodzić na Jasną Górę. Ale żeby to się wykonało, musisz się zapisać, zarejestrować. Do zobaczenia, czekamy na Ciebie.